Cześć. Cześć. Jak wiecie, kapusta kiszona ma bardzo dużo cennych wartości odżywczych i bardzo dobre wychodzą z niej suróweczki. Ale dzisiaj pokażemy Wam, że kapusta kiszona to nie tylko świetny składnik surówek.
Będzie to podstawowy i równie świetny składnik ciasta.
Tak!
Zapraszamy!
Dobrze słyszycie, ciasta! Zobaczcie. <laughs>
Na początku kapustę kiszoną płuczemy w zimnej wodzie, lekko odciskamy, po czym drobniutko siekamy.
Do miski wlewam 150 g roztopionego masła, wsypuję 1,5 szklanki cukru pudru i miksuję na puszystą masę. Następnie dodaję 3 jajka i ponownie miksuję. Teraz wsypuję po trochę mąkę, potrzebne są 2 szklanki, dodaję łyżeczkę sody, łyżeczkę proszku do pieczenia oraz pół szklanki kakao, szczyptę soli oraz jedną szklankę mleka i całość ponownie miksuję.
Na koniec do masy dodaję kapustę i całość dokładnie mieszam. Spód tortownicy o średnicy 26 cm wykładamy papierem do pieczenia, a boki smarujemy masełkiem, po czym wylewamy przygotowaną masę i pieczemy około 50 minut w piekarniku rozgrzanym do 170 stopni.
Gotowe ostudzone ciasto można posypać cukrem pudrem, polać czekoladową polewą albo przełożyć dowolnym kremem. Wszystko w zależności od tego, co najbardziej lubicie. Ciasto jest puszyste, delikatnie wilgotne, a kapusta niewyczuwalna. Naprawdę warto spróbować.
I jeszcze na koniec malutka uwaga. Kapusta kiszona, którą chcecie użyć do tego wypieku, nie powinna być z dodatkiem kminku, a wyjdzie bomba. Smacznego!